Pierdol
Chyba wysiada ktoś spadł.
Ej, okej. Żabol mówi mi: pracuj nad sobą, by wygrać z demonem. Udowodnię więcej, zanim piekło mnie pochłonie. Nie chcesz wiedzieć, jak często myślałem, że to koniec. Pozdro dla wszystkich dzieciaków, dla których psycha jest wrogiem. Wysyłają kwicik, chcą chodzić z moim logiem na klacie. Trochę lepiej jest, w końcu inaczej. Czułem się bezsilny, widząc, jak rodzina płacze. Może w końcu skończysz pytać, dlaczego psychikę szmacę. Chce mi zabrać wiarę typ, co nawet nie jest graczem. Może lepiej zabierz z mojego wyra twoją szmatę. Chuj, ciężko mi się dogadać, więc zamykam japę. Z twojej ciągle wylatują słowa, co są chuja warte. Pół serio, pół żartem, jebać twoją koleżankę. Głupia jak chuj, pocięta emą jak sample. Kręcisz deale w mieście, potem deale z policjantem. Moje teksty błyszczą prawdą, twoje słowa jebią fałszem.
Tak jest.
Huh? Yeah. Yeah. Obiecałem sobie, że skurwysyny nie zjedzą mnie. Obiecałem sobie to. Obiecałem sobie, że nie powiem jej kocham cię. Nie kocham cię, nie, nie. Obiecałem sobie, że nie mogę tu zostać. Nie mogę.
Ładnie.
Yeah. Ej. Obiecałem sobie, że przeciwnościom sprostam. Całe szczęście, że nie jestem solo w tym, jak miałem lipę, ziom mnie krył. Choć wiem, że sam już nie ma sił, choć wiem, że sam tu zawsze będę, bo nie umiem kochać dzir. Może kiedyś będzie okej, gdy przestanę patrzeć w tył. I może byłoby inaczej, gdybyś była przy mnie ty. I może byłoby inaczej, ale kazałem ci wypierdalać. Mój cel to duży cash i dla mojej ksywy chwała, dla mojej grupy chwała, dla nas chwała. Ona chciała mnie brać na żarty, a dziś żartuje z niej moja grupa. Na gotówkę ja wciąż otwarty. Wyszła płyta, ja w nowych butach. To teraz obiecałem sobie, że skurwysyny nie zjedzą mnie.
Yeah, obiecałem sobie to.
Yeah. Obiecałem sobie, że nie powiem jej kocham cię.
Nie kocham cię.
A Tibusz na kamieniu.
Obiecałem sobie, że nie mogę tu zostać.
Nie mogę.
Yeah, ej. Obiecałem sobie, że przeciwnościom sprostam.
Musisz, Łukasz. Yeah.
Wyjebało
Lata od nich.